Cześć, z tej strony ja nagrywam kolejny odcinek na moim kanale, kolejny odcinek z Jetpunka. Losowe quizy, mm, zwierzęta na literę Si. Świnia. Si. Świnia. Jest coś jeszcze? Śledź, ślimak, świerszcz, świetlik, świnia morska, świstak. Jak już kliknęłam, to tak pomyślałam o świstaku. Średni wynik to cztery, ja zero. Wymień państwa Azji po pierwszej literze. A, to już Australia nie. Nie wiem. B. Bhutan. Nepal, Indie, Chiny już. Dobra, Chiny. F. F, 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 F. Finlandia nie. Filipiny. G. Gruzja. J. Jemen. K. K. Kuwejt. Katar. No to Katar. Kambodża, Korea. No Kuwejt, pisałem Kuwejt. Może źle napisałem. L. L. L nie wiem. Wietnam, Laos. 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 My. My. Birma, Mian, Myanmar? Mongolia jeszcze, Nepal, okej. O. O. Oman. P. Polska, ale to jest Europa. Chyba że Euroazja, nie no. P, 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 Singapur, Indonezja, Indonezja, Arabia Saudyjska, Arabia Saudyjska, Arabia Saudyjska, P, Pakistan, R, Rosja, S, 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 Uzbekistan, Tadżykistan, Kirgistan, S, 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 Indonezja, Brunei, Brunei, Myanmar, Birma, Nepal, Jemen, Oman, Zjednoczone, Zjednoczone, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Izrael, Palestyna, Iran, Irak, Afganistan, Kirgistan, Tadżykistan, Gruzja, Sy. Syria. Ja, czy ja mówiłem Singapur? Możliwe. Ty. Tajlandia. Turkmenistan, Turcja jeszcze. U... U... Ujwy. Tadżykistan, Iran, Irak, Turcja, Palestyna, ale tu nie jest uznawane, Bhutan, Sri Lanka, Japonia, Korea Północna, Południowa, Południowa, Izrael, Arabia Saudyjska, Katar, Katar, Bahrajn. To będą jakieś wyspy pewnie. W. Myślałem, że my, bo sobie przypomniałem, Malediwy są przecież. Kazachstan. Nie wiem. Wietnam i Uzbekistan. Uzbekistan. Off-White. Ja tutaj. Najlepsi piłkarze świata. Pel, Pele. Nie. Ronaldo. Ronaldinho. Nie. Ronaldinho. Nie wiem. Ibrahimowicz. Zlatan. Po prostu Zlatan. Ronaldo. Messi. Aha, to są dzisiejsi oczywiście. Xavi. Oczywiście Lewandowski pewnie będzie. Lewandowski. <laughs> Nie no, oczywiście, że nie będzie. Pewnie będzie Haaland. Oczywiście, że będzie Haaland. Courtois. Courtois nie. Teraz.
Oczywiście, że tu pewnie chodzi o Cristiano Ronaldo, a nie, mi, a mi chodziło o Ronaldo Nazario. Hmm. No, to jeszcze może być. Nie wiem, może Mbappe, Neymar, Benzema. No oczywiście, że dzisiejsi. Oczywiście, że dzisiejsi, bo nie może być ze starych piłkarzy. Ronaldo, Ronaldinho, Pele. To coś ma ta litera C. C. Yy, ten. Nie Kambo. Yy. Tak, to się na... Yy. Canberra? Cape Town. Aha. Mamy po polsku. Canberra, Khartoum, Khartoum, Caracas. Bo jest Cape Town, po polsku chyba Kapsztad. Takiego kraju należy ta wyspa? Dania. Dania. Nie wiem. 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 Southampton? Wielka Brytania? Brytania. U K po prostu. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem. Poddaję się, tylko Grenlandię wiedziałem. Wielka Brytania, Indonezja, U S A, Australia. Indonezja, Norwegia, Rosja, Rosja, Filipiny, Kanada, Meksyk, Estonia, Brazylia. A to są te wyspy dwie. W sensie jedno z tych dwóch. Brazylia, Grecja. To będzie jedno z tych dwóch. Chile, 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 Iran, U S A, Sri Lanka, Japonia, Francja. Korsykę mogłem wiedzieć akurat. Okinawa też mogłem wiedzieć. Andros Island, Princess, Kanada, Flores, Wyspa Księcia Walii. To bym nie powiedział. Jak Wyspa Księcia Walii, to bym powiedział, że U K, Wielka Brytania. Izabela nie. Vanuatu też nie. Ale te dwie powinienem wiedzieć. Przynajmniej według mnie, ja bym myślę, że mógłbym wiedzieć. Połączone flagi państw. No to to będzie U S A i Wietnam. R P A i nie wiem. Niemcy, Turcja, Iran, Irak?
Irak, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Arabia, Saud- Arabia Saudyjska? Ara- Arabia, to nie to. To będzie flaga Laos i Tunezja. Sri Lanka i Sri Lanka i po, od Portugalii herb. Nie herb, tylko godło w Portugalii. To będzie Bułgaria i Arabia Saudyjska. A to Iran, nie wiem. Jakiś Tajwan i Argentyna. To będzie Korea Południowa i, i Mace, Mace, Macze, Macze, Macedo, Ma, Macedonia Północna. To będzie Angola. Nie wiem. Nie wiem co. To będzie Izrael i Pakistan. Dobrze. To była Nowa Gwinea i Czarnogóra. Liban, Li, Laban, Liban i Armenia. Kuba i Słowacja. Etiopia i co? Boliwia? Etiopia i Boliwia. Te flagi nie wiem, to będzie jakieś arabskie. Oman, Jemen, Bahrajn, Palestyna. Nawet jakiś z arabskich. Nie, Katar nie ma takiej flagi. Ara, to może być Uzbekistan, Tadżykistan też tych. Kirgiz, nie, Kirgistan to jest, nie. Turkmenistan, Tadżykistan. Nie, nie z tych. Tu Angola i nie wiem. Poddaję się. No tu nawet nie widziałem, więc nawet nie powiem. Aha, to było to. A to bym wiedział pewnie. I Chiny, bo te gwiazdki. Tylko te gwiazdki, że to było za mało. Mauretania. Timor Wschodni, tego bym nie zgadł. Niemcy, Tucr, R P A. A ile? No trzydzieści dwa, trzydzieści trzy procent. No, no u mnie to się nie załadowało, więc no.
Najkrótsze granice międzynarodowe. Dobra. Watykan, Włochy. San Marino. Luksem... Nie, Luksemburg nie będzie. Ale Liechtenstein. Liechtenstein i Austria, i Liechtenstein i Szwajcaria. sześćset metrów, najkrótsza granica, no to będzie krótsza Rosja, Kor Korea Północna. Z takich krótkich granic Andora i Francja, i Andora i Hiszpania. Gibraltar. To będzie to jest to wielki, Wielka Brytania. Wielka Brytania albo Gibraltar. Na przykład kilometr dwieście. Takie krótkie granice. Nie, Bułgaria na pewno nie. Bułgaria. Czarnogóra. Turcja jakieś państwo? Liban? Nie, z Syrią to jest za duża granica. Ale z Bułgarią i lub Grecją? Grecja? Cypr? Cypr? C, Cypr. Cypr? Nie. Armenia, Azerbejdżan, do Turcji, Azerbejdżan z Turcją, Gruzja, Iran, Iran, Irak, nie wiem, Katar, nie, to już jest za dużo, Singapur, nie, Bru, Brunei, nie. Mm. Co jeszcze z granic? Francja z Andorą największe, dwadzieścia cztery kilometry. No, mogą to być małe państwo w Afryce. Mogą to być państwo w Afryce.
Eee, I w Ameryce Południowej, Północnej raczej, jeśli coś. Dominikana. Nie wiem. Botswana, Zambia, Kanada, Dania. Bo oni graniczą tu. Francja i Monako, no tak. Holandia, no to Holandia, Hiszpania, no w sumie tak. Maroko, Czarnogóra i Chorwacja. No, no. Nie ponownie, tylko losowo. Państwa z literą I jako drugą literą. Iran nie, bo to jest pierwsza. Iran nie, bo Irak. Jemen. Izrael jako druga. I jako druga. Pakistan, Indie, Chiny. Nie, bo C H. Japonia, U S A, Stany Zjednoczone I, okej. Wielka Brytania, Wielka Brytania, Francja, Hiszpania, Czechy, Słowacja, Estonia, Litwa, Łotwa, Finlandia, Norwegia, Szwecja, Islandia, Irlandia, to nie, Portugalia nie, Monako, Liechtenstein, Luksemburg, San Marino, Watykan, San Marino, Watykan, mm. Nie, Pakistan, Afganistan, Tadżykistan, Uzbekistan, Armenia, Gruzja, Turcja, Gre Egipt, Egipt, Li Libia, Algeria nie, Tunezja, Maroko nie, Somalia, Etiopia, Republika Mozambik nie, Madagaskar nie, Brazylia, Argentyna, Chile, Peru, Urugwaj i Dominikana, Kuba, Jamajka nie, Kanada nie.
Co może być? Jakie państwa? Białoruś, Fidżi, Filipiny, Kirgistan, Kiribati, Liban, Liberia, Liechtenstein, Liechtenstein, Mikronezja, Niemcy, Ni państwo Nigru, Republika Nigru, Nigeria, Nikaragua, Sierra Leone, Singapur, Timor Wschodni, Wietnam, Zim Zimbabwe, W. Zimbabwe. Losowy quiz. Chyba ostatni. Jedyne państwo azjatyckie, jedyne państwo zaczynające się od litery G. Państwo azjatyckie G. Większość Izrael, Izrael graniczy z Morzem Czarnym i Morzem Śródziemnym. Morze Czarne, Turcja. Został zaatakowany za pomocą broni jądrowej. Japonia. Ma P K B no ponad, yy, nie Rosja, nie, ale Chiny lub Indie. Ma ponad pięćdziesiąt milionów ludzi żyjących za mniej niż dwa dolary. Sri Lanka, Nepal, Bhutan, bo oni tam mają... Ma... Co się stało? Co to się stało? Jakieś po... pobrane? Coś... Okej. Okay. Anuluj. Mam ponad pięćdziesiąt milionów ludzi żyjących za mniej niż dwa, dwa dolary dziennie. Nie wiem, Bahrajn, Brunei, może Korea Północna. Ma ponad pięćdziesiąt milionów ludzi. Ponad, to musi być Filipiny. Dobra, następne. Miał spadek liczby ludności w latach siedemdziesiątych. Nie, Japonia już była. Indie? Nie wiem, ma ląd na równiku. Indie. Malediwy. Ma, ma ląd na równiku. To będzie Indonezja. Ma populację trzydzieści procent nomadyczną lub pół. Okej. Okay. Nie wiem.
Nie wiem. Ma w trzydziestu procentach. Irak, Iran, Pakistan, Indie. Dobra, ma stolicę to będzie yy, nie Nepal, tylko Butan, Butan. Jest technicznie w stanie swoim południowym sąsiadem. Jest technicznie w stanie Korea Północna? Tak. Ma stolicę, która jej nazwa zaczyna się od H. H. A stolica zaczynająca się od H. Nie wiem, zaczyna się od litery Oman. Jest teokracją. Ma portugalski język jako język urzędowy, nie wiem. Ma więcej niż jeden wieżowiec na dziesięć kilometrów. Japonia. No weź to. Singapur. Singapur. Kończy się literą K. Indie. Pakistan. Uzbekistan. Mongolia. Oman, Jemen. Nie wiem. Indonezja, Malezja. Wietnam. Ale to nie K. Laos. Nie wiem. Został nazwany na część hiszpańskiego na sześć. Nie wiem. Stracił miejsce w ograniczonych narodów O Z, O N Z. Izrael? Chiny? Indie? Nie wiem. Był prowadzony przez jednookiego muła. Nie wiem. Indie. A, za pięćdziesiąt milionów. Ja myślałem, że populacja ogólnie ma ponad pięćdziesiąt milionów ludzi. No bo Indie ma... Okej. Mongolia, Kambodża, yy, stolica Wietnam, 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 Hanoi, no dobra. Yy, Timor Wschodni, no mógł być. Irak, Filipiny, nie wiedziałem, Tajwan, Afganistan. No, Afganistan, Kambodża, Tajwan. Najmniej. No. Widzimy się w następnym odcinku. Już jutro. No i cześć!